Cześć, z tej strony Victorius. Dzisiaj w kolejnym naszym filmiku chciałbym Wam opowiedzieć o polskich Januszach biznesu. Będzie oczywiście to na przykładzie pewnej bardzo popularnej platformy do prezentowania promocji gier, czyli łowcy gier kropka p l. Administratorzy tego fantastycznego portalu, który swoją drogą bardzo lubię, wpadli na dość ciekawy i myślę dobry pomysł. Otóż zdając sobie sprawę z tego, że dużo ludzi kupuje sobie gry na wyprzedażach, tak zwanych bundlach, czyli paczkach, i najczęściej trafiają się im w tych paczkach, no może nie najczęściej, ale często, trafiają się w, w tych paczkach jakieś powtórki, czyli gry, które mają i które są im do niczego niepotrzebne, albo gry, w które nigdy nie zagrają i nie są im potrzebne, bo po prostu nie lubią takiego gatunku. Więc administratorzy tego fantastycznego portalu wpadli na pomysł, że otworzą bazar. Na, na, za pomocą tego bazaru będzie można sobie sprzedawać gry z właśnie tych paczek, z tych bundli w cenach bardzo niskich dla przeciętnego zjadacza chleba, bo tak naprawdę nie chodzi o to, żeby na tym zarabiać, tylko o to, żeby pozbyć się tego, czego nie potrzebujemy, a ewentualnie pieniążki, które sobie dostaniemy za ten proceder, odłożyć na następnego bundla czy na następną grę. Ale oczywiście Polacy to tak zwani Janusze biznesu i od razu, od razu znaleźli sposób na tym, jakby zarabiać na tym procederze dość w skali globalnej dość duże pieniądze, bo, bo, bo jeśli sobie zaraz Wam podam przykład, zaraz sobie to obliczymy, po tym przykładzie będzie wiadomo, że trochę da się na tym zarobić. A więc tak, rozpocznijmy sobie od przykładu. Mamy przykład takiego, takiego bundla, jakim jest, zaraz Wam tutaj pokażę. Jest on, o, tu, Bundle Stars Calypso, Calypso, przepraszam. Od pewnego czasu szukam sobie właśnie jakiegoś bundla, w którym te gry typu, nie wiem, Tropico, jakieś tam Patrycjany i tak dalej, byłyby w jakimś rozsądnym bundlu. Ten bund, bund, ta, ta paczka gierek akurat wydawała mi się rozsądna. Mamy tu trzy warianty. Zaraz sobie otworzymy te, tego bundla tutaj. Dokładnie, mamy trzy warianty. Pierwszy wariant, trzy gry z proponowanych poniżej za dwa siedemdziesiąt dziewięć euro, później pięć gier za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć i dziesięć gier za pięć sześćdziesiąt Więc e, tak zwani Janusze biznesu sobie wymyślili tak, dobra, e, kupię sobie tego bundla, kupię sobie jakąś grę w tym bundlu, która, e, którą, na której mi obecnie zależy, albo sobie kupię po prostu ten bundle, e, tą paczkę gier. E, I powiedzmy, że dany, dany użytkownik kupuje sobie dziesięć, dziesięć gier z tych tutaj prezentowanych poniżej. Oferta jest oczywiście limitowana, mamy dziewięć dni na zakup. Kupi sobie dziewięć. Za, jedno, za jeden klucz wychodzi mu pięćdziesiąt sześć centów, czyli w przeliczeniu po zaokrągleniu trzy złote. trzy złote. No i przypadku, weźmy sobie przykład Tropico Trilogy, czyli to, co mnie interesowało i na co, na co zwróciłem uwagę. Kupując tego bundla dziesięć kluczy w tym najdroższym, w tym najdroższym wariancie, czyli po pięć sześćdziesiąt dziewięć, za ten klucz wychodzi nam około trzech złotych. Janusze biznesu oczywiście znaleźli sposób, jak na tym zarobić. To jest pierwsza oferta Tropico Reloaded, e, obejmująca dwie części e, Tropico, czyli to jeszcze nie jest to, no, to co szukamy, ale jest to za siedem złotych. Czyli jak łatwo sobie policzyć, jeśli kupił sobie w e, paczce tej po e, dziesięć kluczy, e, to łatwo się domyślić, że praktycznie drugie tyle zarabia sobie na tym, na tym tytule, bo na ten, na ten tytuł wyszło mu jakieś trzy złote, a chce zarobić na tym siedem, czyli cztery złote chce być do przodu na tym jednym, na tylko jednym kluczu. E, trzeba to e, jasno zaznaczyć. Tutaj już widzimy e, Tropico samo, e, Tropico trzy, które też jest dostępne w tym bundlu za dziewięć dziewięćdziesiąt, więc tutaj już jest e, kompletna, e, kompletna próba zarobienia sobie po prostu na tym, e, na tym bundlu. Zaraz sobie znajdziemy Tropico Trilogy. Tutaj jest kolejny Tropico Reload. Aha, bo nam się tutaj... Dobra, sobie w, wpiszemy po prostu w wyszukiwarkę. O, mamy. I w tym momencie są dwie oferty Tropico Trilogy dostępne oczywiście w tym bundlu, o którym żeśmy przed chwilą mówili. Jeden jest za dziewięć złotych, drugi za osiem. Więc jak widać, Janusze biznesu działają. Jak widać, Jak widać na tym obrazku, tutaj mamy już reputację, więc sporo tych gier ci panowie już sprzedali, więc podejrzewam, że nie jest ich to pierwszy, pierwszy taki, taka paczka gier, którą, którą sprzedają z myślą o zysku. Generalnie pomysł bardzo fajny, bardzo mi się podoba, sam skorzystałem z tego bazaru, żeby zakupić bodajże Project High Rise, chyba tak, chyba tak. Więc sam sobie z niego skorzystałem. Jest to dobry pomysł dla osób, które po prostu kupują paczkę gier, w której znajdują się gry, w które na pewno nie zagrają i które po prostu będą minimizowane w bibliotekę Steama e, bezsensownie, a tutaj możemy się pozbyć bez problemu takiego, e, takiego, takiego, takiej kuli u nogi, powiedzmy sobie w, w, tutaj w cudzysłowie. Sam kupowałem wiele, wiele tych paczek gier, wiele bundli i wiem, że najczęściej zdarzają się gry dwie, trzy z tej paczki, że po prostu ich na pewno nie, nie użyję, nie będę w nie grał i właśnie po to ten bazar po-, powstał. Sam pomysł bardzo dobry, natomiast jak zwykle polscy Janusze biznesu górą. Dzięki, mówił do Was Victorius, do zobaczenia, cześć!